Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale z Ragnaroka, w 12 już odcinku, w którym będziemy sobie robili dużo ciekawych rzeczy, jak na przykład oswajanie Rexa, co. Ale najpierw będziemy musieli wykluć jajo tego oto tutaj allozaura, do czego będziemy potrzebowali torczów, których tutaj pewnie nie mam odblokowanych. Dobra, nieważne. Jakbym mógł poprosić parę różnych torczów, no chyba że jajo się samo wykluje, ale wydaje mi się, że będzie mu tutaj za zimno lub też może za ciepło. Ogólnie, too cold, dobra, <clears throat> nie ma problemu. Cyk, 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 cyk. Jak jest? No i proszę, wykluwa się 2 minutki, dobra. W takim razie, co dzisiaj będziemy robić? O, oprócz tego, że oczywiście musimy walić grę znowu, będziemy się zabawiać z naszym Rexem, który jest o tam. <clears throat> Moje gardło wysiądzie 5 razy dzisiaj. No i spróbujemy sobie wytworzyć mini gang allozaurów, jeśli uda się nam zrobić tamtego małego dinozaura. Do tego, nasz bager tu ma dużo rzeczy. Do tego rozbudujemy finalnie już prawdopodobnie tą bazę i prawdopodobnie zrobimy coś chorego w tym lub w następnym odcinku, ale to zobaczycie jeszcze, jeśli się to wydarzy. Więc co, ja się zabieram za narkotyki szybko, może jakiś timelapsik czy coś. No i się zobaczymy, jeśli się zobaczymy, a jeśli się nie zobaczymy, to się już nie zobaczymy. Nie wiem, zapomniałem, że to są takie ładne tereny ogólnie. No, zajebiście, czekajcie. Cyk. Z komendą powinno być jeszcze lepiej. Stegozaura, no w sumie takowego raczej nie będziemy nigdy potrzebowali, bo mamy już spoko Pachyrino, ale też tego Pachyrino trzeba będzie wymienić na albo dobrego Teryzinozaura, albo ogólnie dobrego dinozaura, który dałby nam coś. Czy to jest niedźwiadek? Let me check. Jeśli byśmy znaleźli serio Thylacoleo, to by było najlepsze, co chyba możemy w ogóle teraz znaleźć. Mam 700 staminy, no i to w sumie co miało być niespodzianką na następny odcinek prawdopodobnie, byłoby próbowanie polecenia po jaja wywerny na 700 staminy. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić. Jeszcze parę leveli by mu wpadło dotychczas, więc jesteśmy jak najbardziej w stanie to zrobić, ale nie wiem, czy się o to pokuszę, szczerze mówiąc. O, dobra, to jakiś słaby Rex, ale tekowy, żeby nie było. Cyk. Czy Ark to nie jest gra o dinozaurach przypadkiem? Co tu robi Tek Rex? Mechaniczny Rex, co to ma być?
Kiedy on zacznie bleedingować? No przecież nie zobaczę krwi chyba od niego, nie? What the fuck? Pamiętacie, jak w ostatnim odcinku zbounsowaliśmy tego? Diplodoka? Fajne to było. Ogólnie też jestem <clears throat> świeżo po przeprowadzce, dlatego muszę się trochę zaklimatyzować z tymi odcinkami. No i widziałem, że też się wam świetnie spodobał Need for Speed, nawet jeżeli z tym daily, jeżeli chodzi o dzień czwartkowy, był problem, bo był problem w ogóle z internetem na kompie, dalej go nie ma i tak dalej. Tam się coś bije, allozaury się biją, to może też ładnie będzie oswoić takowego. O, dobrego pika mamy. Dlatego też te odcinki daily inaczej trochę poszły, niż miały być. No ale Need for Speed i tak dalej na przemian z Arkiem powinien tutaj wlatywać. Czy to jest ten Rex? Nie, to nie jest ten Rex. 140 Allozaura, damn. No, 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 nieźle by to było w sumie. O, tu chyba jest ten Rex nasz. O ile to on. <clears throat> A raczej to, tak, to 140. Wiecie co, nie będziemy raczej do niego robili żadnej pułapki. Spróbujemy go po prostu gdzieś na jakieś wzgórze wytarmosić, ale jak to wiemy, z Rexami może być różnie. Więc zobaczymy, gdzie jesteś. Trafiłem, o, dobry jestem. Gdzie jest Rex? Siema. Siemano. No elo. Ja bardzo nie lubię takich klifów ogólnie. Klify w Arku są moimi jednymi z ulubionych miejsc, w których lubię oswajać dinozaury. <clears throat> To klify tego typu są bardzo risky, bo zobaczcie, że jeden krok w przód i się zeslajduje, bo zobaczcie, że moje buty są w teksturach. Jakby to jest Ark. A za dużo z tym na razie nic nie zrobimy, no. Nie wiem, jak z tym allozaurem ogólnie też. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł go tutaj zostawiać. W sensie zrobić coś takiego. To może być jeden z głupszych pomysłów. Ale zostawimy go, niech się mu nic tutaj nie stanie. Nie wiem, gdzie ten Rex poszedł. Czekajcie. Zostaw go, czekaj. Allo, allo. Da. No. Spoko. Dobra, on ryczy, ryczy. Chodź tutaj. Dawaj. Leć. Ja pierdzielę. Ale się zestresowałem. O fuck. Ale zrobiłem to w stylu profesorskim. Mamy i Allozaura żywego, i Pteranodona. Nie wiem, co chcę teraz zrobić. Mam mieszane uczucie do czegokolwiek. Może tak, odstawmy może lepiej tego Allozaura, bo ja bym nie chciał, bo bardzo stracić. Ja wierzę, to była najgłupsza rzecz, jaką zrobiłem chyba w Arku. Boże. <laughs> Nie róbcie tak, macie...
Co ja uderzyłem? Ty, jakieś dziwne rzeczy, ty. Mordo, co ja tutaj w ogóle uderzyłem? Fuck, no dobra, tak, to już się nauczyłem, dobra, nie robimy nigdy takich rzeczy więcej. To są ten, jak one się nazywają, Bronto, ale Bronto to ogólnie nie są dinozaury, które by mnie cieszyły w kwestii dawania. Jezus Maria, spać mi się chce, narkoberek. No i dobra. Lecimy dalej. Dajcie znać, co teraz się wam bardziej podoba, czy Need for Speed, czy Ark. Wiem, że to w sumie całkiem świeża seria, więc no nie możecie za bardzo tego tak powiedzieć, ale... No i też wiem, że ogólnie jak chodzi o Ragnaroka The Island, to wam to dużej różnicy nie robi. W sensie tak, no The Island potrzebuje sobie lekko odpocząć, ale za niedługo wleci gdzieś może jakiś filmik, coś tego ten, coś tego ten. A jak chodzi o Ragnaroka, to po prostu lecimy z tym normalnie. Dobra, wiecie co, zrobimy tak, poczekam po prostu z tym Allozaurem do imprintu. Wyjdę z gierki, żeby dostać 100 imprintu. 420, siema. I no Boże, dobra. Ile on ma życia, że on przeżył tyle hitów? Nie, on nie dostał tak dużo hitów, Allo? O kurde. Aha. On chyba w ogóle jedzenia potrzebuje też. Ja trochę się ulałem i nie mam dla niego jedzenia. Bo ja myślałem, że mam feeding trough już zrobione. Właśnie, no też musimy ogarnąć feeding trough i takie rzeczy. Ale przed tym w sumie, jak to wszystko ogarniemy, dajcie mi zrobić jedną ważną rzecz, czyli Refining Forge. To będzie to. Cyk, tak, na pewno. Z2, Z3, co? Nie, żartuję, żartuję. Nie 3, nie 3, nie 3, mordo, nie, nie 3, nie 3. Trzech nie trzeba. <clears throat> My tu jeszcze nawet Ankylo nie mamy, ja bym tu 3 chciał zrobić. No i teraz tak, gdzie będzie Fabricator? Może tutaj, a może... Mam 3 ściany, więc dobrze to można fajnie wykorzystać. Dobra, hookers. Pyk, dobra. Cyk. Drewno, drewno chyba będzie ok. I tutaj metal, dobra, mamy to, dobra. Nie wiem, czekamy w sumie na tego Allozaura teraz. No więc dobra, what the fuck? Coś mnie tutaj biło. Nie, ładnie. <clears throat> Więc dobra, mamy arsenał cały, że tak powiem, załadowany. Mamy wszystko, czego nam trzeba. Nie wiem, tylko gdzieś się zgubił Allozaur ogólnie i gdzieś się zgubił ten Rex. Bo zobaczcie, że mam krew. Dobra, nie wziąłem ze sobą. W bazie gdzieś mi się zgubił Allozaur, będę go musiał poszukać, bo nie mam go w Fuck. Tak nie robimy, mordo. <clears throat> Dobra. Rex jest chyba tam, o ile to on. Że tak powiem, była dwudniowa przerwa od nagrywania tego odcinka pomiędzy tamtym. W sensie pomiędzy tamtym klipem. Tamten już deda, ten może nie zdedać, dobry. No to będzie raczej tamten. Aha, teraz nie będę miał nigdy staminy, bo mnie te małe gówno biły, dobra. Jest okej, jest okej. Muszę tylko zobaczyć, czy to na pewno ten Rex i możemy tutaj, że tak powiem, odpocząć. Zobaczmy. Nie, to jest 55 i tam jest Allozaur na 140. No widzę, że się biją ciągle, dobra, spoko dla mnie. No i dobra, tu gdzieś był chyba ten Rex, ale tu gdzieś jeszcze jest, to jest on, tak jest, dobra. To sprawdźmy, jak silny jesteś, byczku.
Wow. Odcinek z oswajania Rexa w ogóle. To jest bardzo ciekawy odcinek, w sensie nie było chyba jeszcze takiego stricte odcinka, w którym byśmy oswajali po prostu zwykłego Rexa i temu byłby poświęcony cały odcinek. Ale jeżeli już go będziemy mieli, no to mamy całkiem spoko obronę, nie? Ty idziesz, czy nie idziesz? Siema. Dobra, chodź tutaj znowu. Że on znowu stąd wyjdzie. O, dobra, może jednak nie. Głupi jest. To nie wyjdzie, dobra. Zobaczmy. Siema. Dobra, lecimy z nim. Lecimy z tym zabójcą. Jak go nazwiemy? Macie już jakiś pomysł na imię dla niego? Boże, tutaj ta akcja z Allozaurem. Wiem, że 2 dni od tego minęło. Do poprzedniego jakby klipu. Ale mimo wszystko ta akcja z Allozaurem, jak sobie ją oglądałem, żeby sobie przypomnieć, to miałem takie, co tu się wydarzyło i czemu to się wydarzyło w ogóle. Trafi? Nie trafiło. Dobra, może teraz. Pięknie. Wracaj do mnie, dobra. Muszę sobie ogarnąć tutaj magnifying glassa, żeby nie było. Na pewno się przyda. A zobaczymy, jak będzie, dobra. Jest całkiem spoko z nim. On byleby tutaj tylko stał w miejscu, tam mamy parazaury, wszystko, jakby trzeba było go uleczyć. Więc wszystko w sumie jest całkiem w porządku. Konie Rexa, stary, ty, dobra, lecimy za Rexa w takim razie. O ile on nie troluje i zaraz się nie odwróci w drugą stronę, to powinno być dobrze. Dobra, druga. Do lasu sobie idziemy. Fajny jest ten tutaj Ragnarok, bo ta mapa tutaj bardzo dobrze wygląda z tym jakby otwartym terenem. Oj, się zablokował. Tak? No siema. Czekajcie, może się uda jakąś fajną miniaturkę tutaj zrobić. Wait. Ziomek, ziomek, bo ja tu miniaturkę chcę robić. A tutaj takie rzeczy odwalasz. Mnie prawie zabijasz. Tak się nie bawimy. Dobry dymek, dobra beczka, byczku. Dobra, cyk. Mam nadzieję, że załadowałem, załadowałem, dobra. Dwie siądą. Dobra, cyk. Tak to mniej więcej wygląda z oswajaniem w arku. <clears throat> Jak nie macie pułapek. Dlatego w sumie warto było zrobić pułapkę, ale mi się ulało. Dobra, on mnie i tak nigdy nie dogoni. Tu byśmy mogli... Czekajcie, to są dwa reksy? Czy ciebie... Czekajcie. Ja go chyba zabijałem przecież. What the fuck? Dobra, tu jest ten Allo, czyli co tam, ten drugi reks zginął? Fajnie, że sobie kuszy nie wyciągłem. Ulane, ulane, dobra. Yo, chilluj. Cześć, Pterek. Gdzie ty się wybierasz? Nie. Dobra, zrobię to tak póki co. Dobra, on ucieka już torporowo. <clears throat> Pterek, co ty robisz? Gdzie ty idziesz? Stój. Dobra, let's go. Aha, witam, witam. Dobra, witam, dzień dobry.
Ała, oni mnie biją. Rex, pomóż. Pomóż. Zabij. Zabij ich. Pięknie. I strzelamy w niego, ładujemy w niego te strzały. Jak to trafię, to jestem Bogiem. Nie trafiłem. No dobra, nie dziwię się trochę. Okej, let's go. Dobra. No ucieka, ucieka ciągle, to nie jest mi na rękę. Dlatego się buduje pułapki ogólnie, byczki. Ale dobra, możemy chyba za nim trochę pobiec. Ale nie wpadnę na jakieś terror birdy czy coś. To będzie wskazane. Albo on nie zacznie zawracać. Ej, witam. Czemu ty chodzisz, chłopie, ty? Dobra, chodź. The fuck. Dobra, spokojnie. On jest wolny, on jest wolny. O, o. Tak się czasami dzieje, dobra. Muszę czekać na ikonkę. Teraz, <laughs> haha, dobra. Ogarnięty jesteś, dobra, cyk. I teraz ci pyk. Dwie strzały powinny wejść na niego. Pięknie. No i teraz uciekamy. I znowu dwie strzały na jego łepetynę. Może nawet trzy, jak mi się uda załadować. Dobra, i trzecia wejdzie. Może czwarta nawet. What the fuck, ale szczęki ma ziomek. Dobra, w sumie lecimy pod naszą bazę, ale mi to w sumie na rękę. Bo pod naszą bazą mamy więcej tranków i tak dalej, więc w sumie przeszliśmy stamtąd tutaj aż. No spróbujmy. A, dzień dobry. Ale jesteś ładny. Chodź ze mną, byczku, chodź ze... O, dobra, żart. Dobra, jednak nie. Uciekam, no. Jeżeli już... O, fuck, wyszedłem z gry. Jeżeli już ucieka torporowo, to dobrze dla mnie. Jeżeli po prostu mnie troluje, to źle dla mnie. Ja byś do wody nie wchodził ogólnie, bo tam może się twój żywot szybko skończyć. No i on ryczy, a ja wychodzę z gry. To jest mój gameplay. No nie, gryzie mojego tego pterka dalej. Dobra, chodź pterek. Dobra, lecimy. Cyk, nie wiem, czy mi strzał starczy, mam jeszcze 7 strzał. Ewentualnie no weźmiemy go pod nasze mury, jak coś, nie? Coś się miało dziać. Ależ to było piękne. W pięknym stylu mu uciekłem. No nie, wracaj. Nie wiem, ile on ma torporu. No i nie mam kuszy, dobra. To ja lecę odnowić kuszę, narkotyki powinniśmy tam mieć i strzały będę musiał chyba zrobić. Kurde, no oswajanie Rexa, tak to wygląda, mordeczki, tak to wygląda. Ja teraz mnie zastanawia, gdzie ten Allo mógł zniknąć, bo on zniknął w jakichś nieopisanych okolicznościach. Się dobrze zastanawiam, gdzie on jest. Dobra, tu jest ten Reksik. Witam pana Rexa. Czy przyjdzie pan po mnie? Byłem bardzo niegrzeczny. Dzień dobry. Dobra, 4 strzały w niego powinny wpaść. O ile pójdzie na mnie, a chyba nie chce iść, to nawet 5 może, może nawet 6.
Tak się to robi. Dzień dobry. Dobra, nie wiem za ile on może jeszcze paść, no bo na Allo to by już mniej więcej wystarczyło tyle strzału. No jednak Rex jest trochę większy, ale... O, wyszło mnie z gry, ty. Wyszło mnie z gry, kiedy Rex na mnie leciał. No to nie jest za dobry punkt. Dobra. Gdzie jest pan? Halo? Siemano! No nie, trafiłem sobie w... Kuźwa, przestań wychodzić z gry. Wiem, czemu się tak dzieje. Nie mam internetu, bo jestem po przeprowadzce świeżo i nie mam jeszcze kabla podłączonego na neta, a nie mam tego na Wi-Fi zrobionego. Więc no fajnie, że tak chodzisz dziwnie. Więc ogólnie to wywala mnie ciągle z gry, ale powinno być okej mimo wszystko, nie? Bo to nie jest jednak nic takiego wielkiego. Dobra. No nie trafię go tak nigdy. O, dobra, nieważne. Pięknie, w główkę. Pięknie. Trochę chyba w dół trochę bardziej trafiło, dobra. Fajnie, że ja muszę biegać za nim, nie? Czajcie, że biegacie za Rexem, żeby go oswoić, za takim bydlakiem. To było ciężkie w prawdziwym życiu. Dobra, let's go. Dajcie znać, czy czekacie na The Island. <laughs> Na odcinek następny z The Island. Bo trochę ich nie było, co? Teraz Need for Speed, teraz Ragnarok. Fajnie, że ty znowu lecisz za moim pterkiem, ja nie wiem, kiedy ty Nie, dobra. On już chyba potorporował, ucieka. Chyba jednak nie, nie wiem. I no zobaczcie, że on biegnie <gasps> cały czas za mną. No i co ty robisz teraz? Jesteś z siebie dumny? Dumny z siebie jesteś? Za Rexem to od dzisiaj moja ulubiona czynność, muszę to naprawdę przyznać. Ale dobra, on już ucieka, ucieka torporowo na pewno, bo wrzuciłem w niego trochę strzał, więc wiem wszystko jak, gdzie. Dobra, cyk. Ej, Gallimimus. No super, fajnie. Dobra. Gdzie Rex? Nie słyszę go, żeby gdzieś chodził. Wait. Gdzie on mógł pójść teraz? Ja pierdzielę, to dlatego właśnie nie chciałem iść do Redwooda. Ale jak już tu przyszliśmy, no to tak musiało być. Czekajcie. Jesteśmy na kamie. Czekajcie, tu gdzieś słychać ryk. Czy on padł?
<gasps> Dobra, on padł, ty, ja jestem jakiś ślepy, ale serio, przysięgam, jesteśmy na gamie. Super, dzień dobry. Co jeszcze? Co jeszcze? Może jeszcze jakiegoś tutaj giganoto byście przysłali. Dobra, czyli on leży. Tak, dobra. To dajemy go na hotbara. Tutaj, cyk. No i co, trzeba w sumie to przeczekać. Najważniejsze, że się go jakkolwiek udało tutaj. O, what the fuck? Co to był za movement myszki? Najważniejsze, że się go jakkolwiek udało tutaj ujarzmić. Więc teraz tylko przeczekać to, dać mu fooda, no i zrobić siodło i zobaczyć, czy było warto w ogóle. Nie uderzyłeś Rexa. No way. Czekajcie, jak on uderzyła Rexa. Nie uderzyła, dobra. Rex się ogólnie zbugował. Tak w skrócie. I jedzenie trwa trochę dłużej niż powinno. Przecież mnie tu zaraz coś wydupcy. Więc dałem mu w sumie Prima, musimy na razie czekać. Trochę tego Prima już dostał i tak dalej. Wszystko powinno być ok, no ale co, ja w sumie muszę czekać. No i jeżeli by się oswoił, czy coś by się tutaj stało dziwnego, no to się jeszcze zobaczymy. Dzień dobry. Czy pan tutaj petycję podpisać przyszedł? Halo, dzień dobry, witam. Witam pana. What the fuck, dobra. Widzę, że bleeding nam zadaje i to nie mały level, bo ma trochę tego życia. Cyk. Trzeba go tutaj pokiereszować troszeczkę. Rex ma już 80%. Ale słyszycie, że w ogóle cokolwiek, co do was mówię teraz. No to Rex ma 80%. No i dalej czekamy. Może oswoję sobie tego Dimorphodona, jeżeli by taka szansa była. No i co dalej czekamy w sumie. Okej, let's go. Dobra. Rexik nasz piękny chyba został właśnie oswojony. Zobaczymy, czy to jeszcze coś się ma z tego Prima, bo dorzucałem więcej. Tak, ma jeszcze trochę. Nie wiem, co z tym Allo w tym momencie, bo uderzyłem chyba Doedicursusa. Fajnie. Nie wiem, co z tym Allo zrobimy w tym momencie, bo wyklejenie tego jaja wykracza poza moje energetyczne zasoby. No ale w sumie moglibyśmy spróbować, tylko widzę, że pewnie też nie będziemy mieli tych świec nawet postawionych, tak stawiam, nie? Ta, no nic totalnie nie ma, więc dobra, zrobię tylko to szybko te świece i wprowadzę Rexa, jak mi gry nie będzie wywalać. No i w sumie zobaczymy, co z tym jajem. Czy Rex może w ogóle przechodzić przez bramy, czy tak średnio? W sensie to tutaj. Chyba tak średnio. Dobra, w takim razie jakby mnie tylko pan przepuścił tutaj. Dzień dobry, dobra. No to myślę, że przejdziemy z nim przez Behemota. On jest całkiem szybki z tego, co widzę. To raczej na moją korzyść bym powiedział. No bo już w sumie go mamy. Teraz będzie on służył jako strażnik główny tej bazy, więc tutaj. Chociaż czy my go chcemy w sumie w bazie, czy może. Dobra, weźcie co, weźmiemy go w bazę. What the fuck? Ej, to wygląda epicko. Nigdy nie miałem takiego wielkiego hangaru, gdzie mógłbym takiego Rexa sobie tutaj przytrzymywać, więc teraz Rex Saddle.
Cyk, pyk, rym, cyk, pyk. Proszę bardzo, dla pana Tadeusza. Musimy go jakoś... O! Czekajcie! Za dużo się tu wydarzyło w jednym momencie. Mamy dwa alozaury. O fuck. Ej, no tego to bym się nie spodziewał. Znaczy, to jest jakby na plus dużo. Nie wiem jak ze statystykami. Yo, mamy dwa i one wyglądają tak samo jak ten czerwony. Damn. Mutacja alozaurów, czy coś tego, coś tego ten? No, ogólnie jazda na alozaurze jest najgorsza pod względem tego, że one są dość wolne jak dla mnie. W sensie nie są złe, ale są dość wolne. Jeśli tutaj byśmy się zajęli na Ragnaroku, że tak powiem, zabawą z imprintami i tak dalej, jeżeli chodzi o te alozaury, to może być naprawdę dobry pomysł, wydaje mi się. Wow, damn. Myślę, że możemy się zająć tym w kolejnym odcinku, żeby nie było. Dzisiaj byśmy sobie tego zimprintowali jeszcze fajnie. No i przetestowali tego Rexa. Niech one się tutaj robią, w sumie mięso bym im dał. Kto może mieć mięso? Pterek? What the fuck, dobra. Dajcie trochę więcej. Pterek w ogóle ma już dobrą staminę, więc jaja wywern też są gdzieś tam w zasięgu. Na przyszłość. Może nawet następny, następny po mutacjach, bo czemu by nie takiej wywerny sobie nie oswoić. Albo sobie też zginąć podczas oswajania jej. No dobra, w sumie ta brama... Dzięki. Ale mnie wypchali. Normalnie ze stada mnie wygnali. Czekajcie. Boże, to jak takim wielkim czołkiem. No super fajnie. Super fajnie, świetnie. Dobra. Mój największy pojedynek w Arku ever to pojedynek z moją własną bramą. Aha, no dobra. Z tego co mi się wydaje, Rex przez to nie przechodzi. Dokładnie. On się chyba też z tym zgadza, jak widać. Nie mam tu za bardzo co do zabijania, bo chciałem nim coś zabić, ale w sumie na razie nie mamy tu żadnych większych zagrożeń. No jeżeli byśmy mieli też te alozaury wyekspione, to już ze spokojem. Myślę, że właśnie tutaj go zostawimy. Proszę bardzo, neutral, żeby nie było. Alozaury sobie tutaj powolutku rosną, 10%, 3 minutki do imprintu. No i co, Rex jest w sumie na dzisiaj zakończony, że tak powiem, sprawa naszego Rexa przesranego. No i zobaczymy jak z tymi alozaurami, może jakoś fajnie tutaj byśmy... Upsi! Ktoś tu mnie chyba przerasta, zobaczcie. Wow, no możemy oglądać te bestie tutaj, jak się robią. Simple kibble, a ty? O, you want to go on a walk, dobra. No i w sumie jeszcze mamy gdzieś tu kryopoda, którego możemy wykorzystać, więc w sumie spoko, że się tamten jeden nie wykluł, wiecie, który, ten mały, z którym miałem problemy, ale dziwne bardzo to, że się nie zapisuje mój progres w gierce. To jest naprawdę nieprzyjemne, bo jeżeli tak się więcej razy stanie i ja coś wybuduję, no to będzie to na pewno lipa dla mnie. 100% imprintu. Yo! Ale to było fajne, jak zrobił tą animację.
Oprócz tego, że oni w sumie What the fuck? Halo? Złaź na ziemię. Co tu się stało? Czemu one latają? No dobra, dobra. 8 koła życia, 130 movement speeda, 700 melee damage'a, 800 wagi? To dość dużo. Yo, no to będą świetne alozaury. I one jeszcze nie mają nic wylewelowane, mimo to, że ich rodzice zostali oswojeni, no w sumie na których levelach? Czy tak gdzieś tu jest podane? Jest chyba podane. 200, nie, no nie jest, ale na którym został oswojony. Ten chyba około 20, 200, sorry. A ten też coś takiego, nie wiem ile tych leveli już wbił po prostu. No, <clears throat> no ale dobra. Wszyscy są podobni w sumie do mamusi. Zobaczcie, mamusia z dzidziusiem, Jezus Maria, ale fajna. No i ci potrzebują na pewno trochę mięsa więcej. No i co, w sumie dzisiaj zrobiliśmy sobie już tego Rexa, zrobiliśmy sobie te allozaury i będziemy powoli kończyć. No jeżeli się wszystko uda, no to mamy plan na dwa następne odcinki z Ragnaroka, czyli wywerny i prawdopodobne mutacje, czy tam oswajanie, po prostu zabawa z tymi allozaurami. Ja też się biorę za nagrywanie za chwilę 100 dni w Arku. Dzisiaj jadę właśnie kupić mikrofon, no i będzie grubo. Myślę, że do kwietnia może wyjdzie, albo gdzieś na początku kwietnia. Wszystko się uda, dziękuję ślicznie za 500 subów. No i co, jutro albo Need for Speed, albo jakiś poradniczek, czy coś o jakiejś kreaturce. No i co, widzimy się do jutra. Trzymajcie się mocno, pięknie, wszystko. Siemanu.